O, słychać kreskówko maniacia! Fuj!
Chyba mnie coś bierze.
Nie, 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 spoksik, nic mi nie jest, raz kichnąłem.
O tak, wszędzie rozpoznałbym te objawy. Chrumkanie,
Kiedy ja chrząknąłem?
Kichanie,
Tak, dobra, ale litości, to był jeden mały kich.
Czerwona wysypka.
Że co, proszę? Zero chrost. Mają zakaz wstępu.
Wyobrażasz sobie, że wspinasz się na Everest?
Nie opuszczę cię, panie tragarzu.
Dobra, dobra, mega ciekawy objaw. Ciekawe, co się dzieje, kiedy bohaterowie kreskówek chorują. Chyba nie mogą zadzwonić z tekstem: Cześć, jestem chory, dzisiaj się nie pojawię.
Halo?
Benson, strasznie się pochorowaliśmy.
No, a Mordechaj i Rigby są na prawach specjalnych.
Musicie od razu wskoczyć do łóżek.
<laughs> Wiedziałem! Nie są chorzy! Chcieli tylko przetestować zjeżdżalnię wodną. <laughs> I takich kocham. Ale mnie chodzi o taką opcję, że ktoś jest chory, chory. Tak naprawdę. Czy przygody są odwołane? Czy właśnie się szykuje więcej przygód? Odkryłem, że postaci z kreskówek chorują częściej, niż się przypuszcza. Przedstawiam wam autorską kichologię Tuniego. Zwyczajny kich. Włochaty kich. Mikrokich. Maxi kich. Może go nazwę dekoloryzujący kich, misio kich i niezastąpiony kich Clarence'a. Ale dużo kichania. A w Gumballu wirus to wręcz jest jednym z głównych bohaterów.
Za mną, panowie! Kolosa!
Jak myślisz, że zarazki są zabawne, to sobie obejrzyj to!
O matko, co to jest?
Aha, to danko, które trzeba jeść, jak zachorujesz. Blach!
Sieczka marchewki, ciuch, ciuch.
Bu.
Zrobiłeś już tę zupę?
Gotuje się!
Uff, wygląda obrzydliwie, Fini. Trudno, o ile tylko działa.
Lepiej ci trochę?
Tak.
O, to całe szczęście. O, może nie.
Dlatego nie można jeść ciężkostrawnych rzeczy, dzieci.
Przykro mi, że to mówię, Clarence, ale możesz być zombie.
Wielkie dzięki, Clarence. Wszyscy są chorzy.
Oprócz mnie, pana super zdrówko. Uff, skończyłem cały odcinek bez kichania. Ua, ua, ta, ta, ta. Zapraszam na kolejny odcinek, w którym pokażę... Acia! O nie. A ja mam swój kanał i wszystko tam jest. Fajowe klipy i filmy się częstuj i bierz.